Przed chwilą usłyszeliśmy krótki fragment Ewangelii zaczerpnięty od świętego Mateusza, który tak pięknie odczytał ksiądz Krzysztof. Mówi święty Mateusz o tym, jak Pan Jezus swoim uczniom daje wskazania na misję ewangelizacyjną, na czas pracy apostolskiej. Pan Jezus mówi im w prostych słowach, że głosząc Królestwo Boże, mają to czynić słowami, ale i czynem. A więc głosząc, mają równocześnie uzdrawiać chorych, którzy uzdrowienia potrzebują, mają wypędzać złe duchy i wszystko to mają czynić bezinteresownie. Przestrzega ich przed zbytnią troską o dobra materialne. Mówi: nie zdobywajcie srebra ani miedzi. Czyż można było sobie wymarzyć piękniejszą Ewangelię na dzisiejszy dzień, na rozpoczęcie misji, którą z Bożą pomocą, dzięki waszej inicjatywie i dzięki pomocy życzliwych ludzi dzisiaj inicjujecie? Oto Pan Jezus mówi także do was, do załogi busa, tak jak kiedyś mówił do swoich najbliższych uczniów. Idźcie, idźcie, by głosić Królestwo Boże.
Mianowicie pytanie było, co najbardziej zapamiętałem z Dubu. No musiałem się długo zastanawiać. Najbardziej zapamiętam nasze dwie młode super koleżanki, Czeszki, mianowicie Jankę oraz Krystynę, które nie dość, że towarzyszyły nam przez te całe trzy dni, prawie w każdej naszej akcji, to jeszcze po prostu, no nie wiem, no dzięki nim jakby czuliśmy jeszcze tym bardziej jak, jak u siebie, jak w takim miejscu, w którym nie czujemy się obco, tylko czujemy się jako część tutaj spo, społeczności, można powiedzieć, nie?
Wjeżdżamy do Austrii.
Także...
A my właśnie przekraczamy granicę czesko-austriacką.
Jesteśmy we Wiedniu. Byliśmy właśnie u księdza e, tutaj na parafii, jedliśmy pyszny obiad, spaghetti, a teraz idziemy do miasta.
Made by
Właśnie wchodzimy do...
Ruszamy do środka, aby zgłębić tajemnicę katedry świętego Stefana.
Tak to wygląda.
Uh, what do you think about uh, World Youth Days?
I think it's amazing. It's great to have the opportunity to meet other young people who are also who also believe in Jesus Christ with enthusiasm and with great joy.
Yes, and you are going to uh, World Youth Days?
Of course.
So we are, yes, we are waiting for you, and that would be awesome.
Krakow, woo! Great.
Yeah. Do you want to say something more?
Um, yes, I greet all those people who are watching this video, and I'm really looking forward to the World Youth Day meeting and trusting God.
E, młodzi ludzie jeszcze raz zbierają się w białym namiocie, aby śpiewem zakończyć dzisiejszy dzień. E, zaraz prze- przekażemy flagę e, głównym organizatorom właśnie festiwalu w Pylau. Flagę Światowych Dni Mło- e, Młodzieży, którą obecnie trzyma Jagoda. Sprawdza, czy jest czysta. Jagoda, <laughs> czysta jest? Okej. Niezawodny f- fotograf Wojti będzie robił zdjęcia, a my czekamy.
Appetit. Und wir haben jetzt noch ein Lied und wir treffen uns hier im Zelt wieder um, ich hab's eh in eurem Plan, um zwanzig, neunzehn Uhr. Und sie wollen euch noch einmal ein bisschen was mitgeben.
No i jedziemy dalej. E, wyjechaliśmy za Arezzo i pędzimy prosto do upalnego Rzymu. E, komputer pokładowy pokazuje nam czterdzieści stopni. czterdzieści stopni. Mijamy właśnie piękne miasteczko. Eee, ale upał jest niemiłorzebny. W busie nie ma klimatyzacji, ale e, chłopaki dają radę, Jagoda. Także pozdrawiamy z autostrady.
No i wyjeżdżamy, wyjeżdżamy, wyjeżdżamy z Paliano e, zosta- ze smuteczkiem.
Z smuteczkiem.
To jest naprawdę magiczne miejsce, niesamowite, które, do którego zawsze wracamy z miłą chęcią. E, zawsze po prostu jest, jest tutaj ciekawie. E, Jagoda z Andrzejem byli tutaj po raz pierwszy. Co, jakie macie wrażenia z Paliano?
Niesamowite. <laughs> Wręcz. To znaczy tak.
No, toś się wypowiedział. <laughs> Halo, Jagoda? Wiesz co? Ruszamy. Samolot leci, słońce zachodzi, a my odpływamy. Odpływamy, żegnamy, yy, żegnamy Bari, żegnamy Włochy. Eee, wielki silnik diesla napędza nasz ferry. Eee, no i to staje się faktem. Zdążamy do Grecji. Wszystko idzie zgodnie z planem. Wchodziwo, bo tyle rzeczy mogło pójść nie tak, tyle rzeczy, tyle rzeczy mogło się zepsuć, a jednak, a jednak jesteśmy tutaj i płyniemy. To jest niesamowite.
Cześć wszystkim! Jest szósta rano i wyjechaliśmy z promu.
Nie był to Titanic.
Jesteśmy w Igumenicie w Grecji. Teraz tylko pozostaje nam ruszyć w dalszą drogę. Eee, najpierw chcemy sobie, jak się uda, zobaczyć właśnie to miasteczko portowe. Zobaczymy, co tu się w ogóle dzieje o, o y, szóstej rano, <laughs> dodam. A potem y, ruszamy do następnego miasteczka, mianowicie, nie zapomniałem jak, jak się nazywa. Jakieś na i, nie?
Ja,
Maciek?
Imani, imam, imani, bla
dla kogo to nagrywasz?
Im, Imanimini, <laughs> coś takiego.
bla bla bla. Jesteśmy w ruinach chyba najstarszego kościoła, naj, najstarszego kompleksu w ogóle świątynnego w Grecji.
Mhm.
Dodomos?
Dodoni.
Dodoni. Eee, I ogólnie, no, <laughs> kamień na kamieniu tylko. Ale amfiteatr na osiemnaście tysięcy osób jest. To Limanowa i Kalwaria by się zmieściły. Także tutaj są ruiny, tu jeszcze był potem kościół normalnie. Eee, ale no,
Był ten, y, episkopatu, jakieś takie centrum?
ep- centrum episkopatu czy coś takiego.
Centrum.
A Jagoda stwierdziła, że to jest bardzo ładny głaz.